Magdalena Cielecka mówi o zazdrosci zwiazku, zależy mi na WYLACZNOSCI. W środowy wieczór odbyła się premiera najnowszej produkcji z udziałem Bartosza Gelnera, który wcielił się w postać Czarnego. Produkcja powstała na podstawie bestsellerowej powieści o tym samym tytule. Ksiazka Pokolenie Ikea sprzedala się w ponad sto pięćdziesiąt tysiącach egzemplarzy, podobnie jak jej kontynuacje. Ostatnia część Brud nominowana była w dwa tysiące szesnastym roku do bestsellerów Empiku w kategorii Literatura Polska. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Bartosz Gelner w produkcji wciela się w amatora kobiecych wdzieków, który do swojego życia w centrum stolicy podchodzi bardzo hedonistycznie. Już po samym zwiastunie można spodziewać się, że w filmie nie zabraknie scen z tak zwanymi momentami. Na premierze u boku aktora pojawiła się jego partnerka, Magdalena Cielecka. Przed seansem w rozmowie z Pudelkiem prosiła, aby widzowie nie oceniali dzieła po okładce. Odniosła się również do tematu zazdrości w związku. Cielecka wyznała, że w życiu prywatnym bardzo ceni sobie WYLACZNOŚĆ, jednak zdaje sobie sprawę ze specyfiki zawodu, który wykonuje razem z Bartoszem. Nie wolno sadzić po okładce, zaczęła. Oczywiście, że jestem zazdrosna, ale jestem zazdrosna w życiu i zależy mi na WYLACZNOSCI. Natomiast ten zawód rządzi się trochę innymi prawami, więc to nie ma związku jedno z drugim.